Witam wszystkich. Jestem ponownie. Dzisiaj dostały trochę karmy. Już tam sobie dziobią. Oglądam różne te filmy, mówią o tym zdrowiu. Najważniejsze to, żeby nie przynosić nowych ptaków, nie wpuszczać razem. To jak ktoś donosi co chwilę, to zawsze jakieś ma choróbska. Ja daję tylko ten proszek, zakwaszacz do wody co kilka dni i to wystarczy. I powietrze musi być w gołębniku. Najważniejsze powietrze. Tutaj o, jest wentylacja. Mam drzwi. Drzwi są w ogóle cały czas kraty. Siatka na drzwiach. Mróz, nie mróz, nie zamykam. Gołębiom jest ciepło. Jak są zdrowe, to im jest ciepło. Nic im nie dolega, nie leją. I wszystko wtedy gra. Jak się coś donosi, gołębniki zaduszone, to i są choroby. Sprzątają codziennie. Jak się sprząta, to trzeba zdezynfekować później to wszystko. Bo to wszystko się unosi. Wywietrzyć po takim sprzątaniu. A nie to, że to to. Gołąbki wesołe. Młode nakarmione. Pouciekały stare. Się boją. Stoję tu i gadam. Z jajeczem uciekła. Pepełka. Młodziki.
Maluszki rosną. Tutaj też jest takie okienko. To jest siatka tutaj jest i to mróz, nie mróz, ja im tego nie zamykam. Woda zamarza. To trzeba nalać świeżej, dać się napić. Gołębie zdrowe. Nie leją, ja nie daję żadnych kobylaków, cudów. I najważniejsze, żeby nie przenosić. Jak się donosi jakieś ptaki, to zawsze coś będzie. Zawsze bakterie się mieszają. Na każdym gołębniku są bakterie. Ten jaki już się piórka obrósł, ale dostał końcóweczki ciemne ma. Gdzieś coś jest nie tak. Niby cepelek, a powinien być cały bielutki. Cepelki są tylko białe. O, srebrniak ten, co jest z brudką. Siedzi na jajach. Ja im nie sprzątam, nie cuduję. Wszystko gra. Posprzątam, dezynfekcja, wywietrzenie i wszystko jest dobrze. Gołębie nie leją, nie cudują. Nic się nie. Trzeba po prostu myśleć. A nie myśleć, co tu podać, żeby nie lały. Jak coś, to proszę pytać, odpiszę, czy powiem. Jak ktoś chce coś się dowiedzieć. Gołębie trzymam od dziecka, także wiem od nich wszystko.
Pocztowe trzymałem. I takie, i takie, krótkie i wszystko miałem. Przez tyle lat. Wszystko mogę, na każde pytanie mogę odpowiedzieć. Jak ktoś coś potrzebuje się dowiedzieć, to proszę, ja odpowiem. Tu mam też taką przegródkę, bo to przy parowaniu to jest sobie zamknę i nieraz tak jest, że nie takie biorą w parę, co potrzeba. Wcześniej dostały drobnego trochę i nie chce im się za bardzo jeść. Tu są młodziaczki, o. Takie fajne. Są też maluchy. To jest taki jadłowy. O, jeden, co był, jego mama uciekła. Misiek mały. Sztuka. Miły ptaszek będzie. Jaja. Mama uciekła. Maluchów.
To jest jeden. Czekaj. Jeden. Też na białej kicie. Trzeci gołąbeczka. To są dwa. Wszystko zdrowe, nie ma tam, że chore coś leje. No nie może nic lać tam. Mówię, jak ktoś coś potrzebuje się dowiedzieć, to niech pyta. Tylko zwykła karma, proszek, no bo się siedzą, no to muszą. Więcej siedzą niż są wypuszczane, bo się pracuje, to nie ma czasu. Ale tak to. Młodzież rośnie i tak musi być. Ktoś coś chce się dowiedzieć, to proszę pytać, pisać, ja odpowiem. To dzięki za oglądalność, piszcie, będę odpisywał. Narka.